Dzień dobry, ja nazywam się Sebastian Pontus i pokażę Państwu, jak od strony ucznia i rodzica obsługiwać platformę do edukacji zdalnej Microsoft Teams. Na pewno otrzymali Państwo z sekretariatu bądź od wychowawcy login ucznia, a także hasło pierwszego logowania. Najpierw należy zalogować się na platformie Microsoft Office przez przeglądarkę. Informacje o tym, jak to zrobić, jak wpisać hasło pierwszego logowania, jak uaktywnić konto, podałem w poprzednim filmie, do którego link umieszczam także tutaj w opisie. Następnie po aktywacji konta i stworzeniu nowego hasła należy zalogować się w przeglądarce jeszcze raz, już wykorzystując właśnie to nowe hasło. Jesteśmy teraz na platformie Microsoft Office. Tutaj mamy zakładkę narzędzia Microsoft Teams. Możemy korzystać z platformy Microsoft Teams za pomocą naszej przeglądarki. Zdecydowanie lepiej jest natomiast pobrać aplikację klasyczną, która jest darmowa, bezpośrednio na komputer i korzystać właśnie z niej. Pobieramy dla komputera, następnie instalujemy na komputerze. Po zainstalowaniu uruchamiamy aplikację bezpośrednio z naszego komputera. Jesteśmy teraz w platformie Microsoft Teams. Po lewej stronie mamy trzy zakładki. Kalendarz, do którego wpisane są lekcje ucznia, zespoły, czyli klasy bądź też przedmioty, do których przypisany jest uczeń, także prace, czyli zadania. Aby dołączyć do utworzonej lekcji, należy wejść w kalendarz i tutaj mamy zaplanowane już przez nauczyciela lekcje o konkretnych godzinach. Dołączmy zatem do lekcji, która właśnie się rozpoczyna. Jest to edukacja wczesnoszkolna. Dołączamy. Tutaj mamy możliwość włączenia bądź wyłączenia kamery. Zalecamy, by w trakcie zajęć kamera była włączona. Obok mamy możliwość włączenia bądź wyłączenia mikrofonu. Dobrze, aby podczas dołączania do lekcji ten mikrofon był wyłączony. Klikamy Dołącz teraz. Jako że spotkanie zostało zaplanowane przez nauczyciela, uczniowie najpierw czekają w poczekalni do czasu, kiedy nauczyciel rozpocznie lekcję. W momencie, kiedy nauczyciel rozpoczyna lekcję, uczniowie zostają wpuszczeni do klasy i rozpoczynają się zajęcia. Jak wygląda panel zajęć?
Tutaj mamy opcję podniesienia ręki, czyli zgłoszenia się. Jeżeli uczeń chciałby coś powiedzieć, wtedy dobrze, by najpierw podniósł rękę, zgłosił się, nauczyciel widzi tą informację i wtedy może mu udzielić głosu. Jeżeli uczeń chce coś powiedzieć, może włączyć mikrofon. Obok znajduje się włącznik lub też wyłącznik kamery. Należy też pamiętać, że po tym, kiedy uczeń już coś powie, dobrze by opuścić dłoń. Może zdarzyć się tak, że nauczyciel, który jest prowadzącym, zajmuje tylko drobną część okna. Wtedy lekcja, którą prowadzi, byłaby tylko w takim małym okienku. Natomiast mamy możliwość powiększenia tego okna na cały ekran. Należy tutaj wybrać więcej opcji i przypnij. Teraz nauczyciel prowadzi zajęcia na całym ekranie. Zobaczmy zatem, jak będzie widać zajęcia prowadzone przez nauczyciela. W trakcie zajęć nauczyciele mogą korzystać z interaktywnej tablicy, którą udostępnią uczniom. Mogą w ten sposób pracować tak jak z normalną tablicą, prosząc na przykład, by uczniowie zapisali temat lekcji. Nauczyciele mogą też udostępniać tak ćwiczenia, jak i książki. Kiedy lekcja się zakończy, klikamy Wyjdź z lekcji bądź też opuść. Nauczyciel może również zakończyć lekcję. Do każdej z zaplanowanych lekcji możemy dołączyć za pomocą kalendarza. Pamiętajmy jednak, że lekcja rozpocznie się o konkretnej godzinie, wcześniej natomiast uczniowie będą przebywać w poczekalni do czasu, aż nauczyciel rozpocznie lekcję. Zobaczmy teraz zakładkę Zespoły. W tym miejscu uczeń widzi wszystkie klasy, lekcje, do których jest przypisany. Janek jest uczniem klasy drugiej C. Na kanale ogólnym pojawiają się najważniejsze informacje przekazywane przez wychowawcę. Z tego kanału można również dołączyć do lekcji, która akurat w tej chwili trwa. Zalecamy jednak łączyć się za pomocą kalendarza z lekcją, która jest o konkretnej godzinie wpisana. U góry, obok zakładki Wpisy, mamy zakładkę Pliki. Jest to zakładka, do której wychowawca wrzuca i udostępnia uczniom karty pracy, materiały z zajęć, wszystkie dodatkowe materiały. Stąd też możemy pobrać daną kartę pracy, czy też zestaw materiałów na cały tydzień, by je na przykład wydrukować, by przygotować je uczniowi do zajęć.
Kolejną bardzo ważną zakładką jest notes zajęć. Jest to notes, w którym nauczyciel może pozostawić najważniejsze informacje na temat zajęć, które już się odbyły, bądź też za pomocą notesu może prowadzić zajęcia, zapisując tutaj notatki dla uczniów. W zakładkach materiały zajęć nauczyciel przekazuje właśnie te wszystkie informacje. Warto dodać, że jest to zakładka, która jest tylko do odczytu, to znaczy, że Janek nie może usunąć tutaj żadnego z tych elementów. Poza sekcją materiały z zajęć, w tym właśnie notesie Janek ma też swój notes, który widzi tylko on oraz jego nauczyciele. Może być tutaj zakładka Wykonane karty pracy i ta zakładka będzie nam służyła do tego, by odesłać do nauczyciela karty pracy, o które poprosi. Zobaczmy, jak to zrobić. W tej zakładce Wykonane karty pracy dodajemy nową stronę. Napiszmy datę wykonania karty pracy, a następnie będziemy umieszczać tą kartę pracy poniżej. Załóżmy, że Janek miał kartę pracy wydrukowaną, wykonał ją, następnie rodzic zrobił zdjęcie tej karty pracy, przesłał sobie na komputer. My umieściliśmy tą kartę pracy już wykonaną na pulpicie. Zatem wstawiamy obraz z pliku, wybierz plik. Na pulpicie mamy naszą kartę pracy. Otwórz, wstaw. Karta pracy znajduje się już w naszym folderze. Nauczyciel może ją sobie powiększyć, bądź też my możemy ją delikatnie powiększyć. Pozostaje nam teraz zaczekać, aż nauczyciel sprawdzi kartę pracy. Myślę, że to tyle z najważniejszych informacji dotyczących platformy Microsoft Teams. Jeżeli natomiast pojawiają się jakieś pytania, nie bójcie się Państwo pytać wychowawcy, prosić o pomoc, bądź też wyjaśnienie czy wytłumaczenie. Powodzenia, pozdrawiam serdecznie.